50. odcinek jubileuszowy, człowieku, i kurde, nie wiedziałem, jak go ugryźć. Ho, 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 hashtag żart, hashtag Suarez. Spoko, spoko, graj jak Luis Suarez.
Czas mamy do rana, panorama, bar, siadam. Nie ma co gadać, pięknie stąd wygląda Warszawa. Rób tamtej szampań szała, wal strzała. Mała, niezbyt się jaram, że chcę.
3, 4. Tu Krzychu Golonka, w skrócie! O to chodzi.
I said I like this.
Luis Suarez.
300 tysięcy człowieków, bo tyle nas właśnie wybiło, domagało się od pierwszego odcinka właśnie Luisa. No, ale się trochę go bałem. Bo Suarez to nieobliczalny gość. Raz ugryzie, raz popchnie, raz... Ale to przecież tylko emocje sportowe.
Stress out, waking up, it's time to get it. Ain't no room for the haters, ain't got time for
Ale gdy w Barcelonie usłyszano te słowa,
The defender opened the legs and I love that, but
to Barcelona postanowiła działać. I pierwszy do akcji wkroczył Neymar. To on chciał wybić mu te słowa z...
Gotta go for it, do or die, I can't slow down, I feel too alive. I'ma chase my dreams, fuck.
Nic nie dało. To pomyśleli, że może w biurze Barcelony chłop odpocznie.
Te traje estos papeles.
Efekt? Na treningu kazano mu trenować z bramkarzami. Tyle, że Luis wczuł się za bardzo w to na boisku.
Chance to wait to focus on the money, tunnel vision to it. Embrace the struggle and you're gonna get through it. Never give up, boy, you gotta keep moving. Don't worry about
Nie mieli wyjścia i wtedy Messi wcielił się w rolę czarodzieja.
nice.
I nie trzeba było tak od razu? 3, 2, 1. Luis Suarez to prawdziwy technik i jeżeli chodzi o skille z Raboną, to może śmiało konkurować z Angelem Di Marią.
It can be easy holding fast to our dreams.
Czas na powietrzną air rabonę, czyli trik, który wybraliście sami klikając ostatnio ponad 10 tysięcy łapek w górę.
Beauty is skin deep.
Jakby się uparł, można tą rabonę zrobić nawet w kombie. Na początku chwyćmy piłkę w ręce i rzucamy spokojnie, tak żeby raz odbiła się od ziemi. Stajemy na jednej nodze i przeplatamy drugą tak, żeby w pozycji krzyżaka starać się podbić piłkę do góry.
It's run and go.
Póki co odbijamy piłkę w linii prostej, a następnie łapiemy ją rękami.
Our bones, it's run and go.
Druga część, czyli teraz już bezpośrednio z powietrza staramy się uderzyć piłkę.
It's run and go.
Rozłóżmy ręce szeroko, tak żeby utrzymać równowagę i już teraz podczas uderzenia starajcie się mocniej wysunąć tą przeplataną nogę. Standardowo robimy to tyle razy, aż perfekcyjnie opanujemy łapanie piłki. Spójrzcie na ułożenie stóp bez piłki. Tu bardzo ważne jest to, aby w momencie uderzenia ta noga, na której stoimy, lekko podniosła się na palcach. Lecimy więc dalej, połóżmy sobie piłkę na ziemi i teraz wypracujemy sobie mechanizm samego uderzenia. Stajemy obok piłki mniej więcej około 30-40 cm, nie musicie robić tego z linijką i pociągamy piłkę za siebie w taki oto sposób. I teraz uderzamy piłkę w linii prostej krzyżaka do przodu. Czas więc na konkret, przygotowanie zrobione, rabona. Zauważcie, że gdy robimy standardową rabonę, to noga przesuwa się właściwie równolegle do ziemi i jest bardzo blisko podłoża. W przypadku air rabony naszym zadaniem będzie skierowanie stopy, która uderzy piłkę do góry.
For us, it's all we know. It's run and go.
Rozkmincie to teraz z piłką, dorzućcie piłkę i po jednym odbiciu jak najmocniej uderzcie, uważajcie na łydki.
We live to keep score. For us, it's running.
Pamiętajcie też, żeby wykonać to uderzenie prostym odbiciem, czyli odchylmy całkowicie stopę, dzięki czemu piłka będzie miała większą moc.
In our bones, it's run and go.
Możecie już to teraz zrobić, rzucając sobie najpierw piłkę rękami.
It's running.
Możecie też uderzyć piłkę bezpośrednio z kapek. Albo przyszaleć i uderzyć tą rabonę z takiego komba. Bardzo Wam dziękuję, cieszę się, że jest nas już 300 tysięcy, ale trochę mi smutno, że na Instagramie jest nas tylko 28 tysięcy, więc natychmiast teraz tu Instagram @trenujzkrzychem. Wszyscy wchodzą i wszyscy followują, a my przechodzimy teraz do konkursu. Do wygrania jest koszulka Trenuj z Krzychem plus piłka Monta Street Match, a wchodzimy na Facebook /Golonka Krzysztof. Pierwsze udostępniamy mój przypięty post z tym oto odcinkiem za pomocą sformułowania Luis Suarez Trenuj z Krzychem, a drugie piszecie, w jakim to meczu Luis Suarez ugryzł na Mistrzostwach Świata pewnego zawodnika i ta głośna sprawa dzięki temu wybuchła. To wszystko za 2 tygodnie, wyniki w piątek na moim Facebooku, a Wy trzymajcie się serdecznie i do zobaczenia. Graj jak Arek Milik.